W środę marszałek województwa opolskiego Andrzej Bałuła poinformował o tym, że 16,5 miliona złotych zostanie przekazanych szpitalom na walkę z koronawirusem. Dziś wiemy, że tych pieniędzy będzie znacznie więcej. Moim rozmówcą jest wicemarszałek województwa opolskiego Roman Kolek. Panie marszałku, o jakiej kwocie mówimy po tych 3 dniach?
Tak, generalnie udało się z możliwości zasobów naszego regionalnego programu operacyjnego wygospodarować większą kwotę, bo zdajemy sobie sprawę z tego, że zasięgając informacji u dyrektorów szpitali, wiemy, że dla dobrego zorganizowania opieki w najbliższym czasie i bezpieczeństwa pracowników, pacjentów i aby móc zabezpieczyć środki ochrony indywidualnej, materiały, środki dezynfekcyjne, no potrzeba znacznie więcej pieniędzy. Zebraliśmy takie dane ze wszystkich szpitali naszego województwa. Wypadła kwota ponad 43 milionów złotych. Dostępne w naszym regionalnym programie operacyjnym mamy kwotę, którą pokazujemy na poziomie ponad 32 milionów złotych. W związku z tym starczy na pokrycie tych oczekiwań wyartykułowanych przez dyrektorów na poziomie 75%, co w mojej ocenie pozwoliłoby nam na znacznie lepsze przygotowanie się i dostępność do dobrze zorganizowanej opieki na terenie naszego województwa.
Panie marszałku, jakie są dzisiaj potrzeby, te najważniejsze dla szpitali?
No więc tak jak wspomniałem, najważniejsze w mojej ocenie i w ocenie dyrektorów są środki ochrony indywidualnej, takie jak maseczki, odpowiednie urządzenia, fartuchy ochronne, okulary, rękawice, środki dezynfekcyjne, środki ochrony indywidualnej generalnie i służące także do odkażania pomieszczeń i przygotowania do tego, aby po jednym przyjętym pacjencie można było za chwileczkę przyjąć następnego pacjenta. Dla pracowników ochrony zdrowia, tych, którzy są nam dzisiaj niesłychanie potrzebni, wiemy doskonale, że wyłączenie nawet części pracowników z funkcjonującego systemu ochrony zdrowia w naszym regionie może oznaczać bardzo, bardzo duże kłopoty w dostępie do usług zdrowotnych. Aby tego nie było, to pracownicy muszą być wyposażeni w sprzęt ochrony indywidualnej i o to właśnie dbamy. Dyrektorzy także pokazali, na ile to zapotrzebowanie jest im potrzebne na okres najbliższego miesiąca. Zakładamy, że w tych środkach, które chcielibyśmy zagwarantować na ten cel, chcemy zagwarantować wyposażenie na okres 3 miesięcy, biorąc pod uwagę, że ten stan może trwać nieco dłużej, ale wymaga dobrego przygotowania systemu ochrony zdrowia nie tylko szpitala zakaźnego i tych pozostałych szpitali, które są narażone, ale każdego, dlatego że dzisiaj wielu pacjentów oczekuje pomocy medycznej z różnych innych powodów i szpitale muszą stanąć na wysokości zadania i muszą być aktywni, muszą działać. Do tego potrzebne jest bezpieczeństwo pracowników.
Panie marszałku, cała służba zdrowia skupiła się jedynie na walce z koronawirusem, czy również inwestycje, które były wcześniej planowane? Bo cały czas szpitale żyją swoim również rytmem. Nie tylko jeden szpital zakaźny, który mamy w Kędzierzynie-Koźlu, ale również mimo tego, że są wstrzymane operacje i wszystkie rzeczy, które były związane ze stykiem z pacjentem, Ale tutaj o tym też nie można zapomnieć.
No, chciałem tutaj poinformować, że oczywiście, że wstrzymanie się, ograniczenie możliwości wykonywania planowych zabiegów to jest jeden z warunków bezpiecznego funkcjonowania, ale też musimy sobie zdawać sprawę i ja jako lekarz sobie zdaję sprawę z tego, że my nie możemy ograniczać dostępu do wielu usług zdrowotnych, przedłużając czas oczekiwania na pewne zabiegi, dlatego że od tego zależy życie i zdrowie ludzkie i tutaj pod tym względem uczulamy także dyrektorów szpitali, ordynatorów, aby podejmowali decyzje spójne, rozsądne. My nie możemy tylko koncentrować się na przygotowaniu i walce z jednym tylko wirusem, który jest bardzo groźny z powszechnie docierających informacji, ale równocześnie musimy bezpiecznie zabezpieczać opiekę zdrowotną wszystkich naszych pacjentów i temu służą także między innymi te inwestycje, dlatego że musimy po pierwsze zadbać o możliwości izolacji. Temu także służą środki, które w naszym regionalnym programie operacyjnym mogą być przeznaczane na inwestycje takie infrastrukturalne, poprawiające warunki bezpieczeństwa, izolacji. Wiele szpitali o to się zwracało i także ten moduł inwestycyjny znajduje odzwierciedlenie w tym, co chcielibyśmy zrobić. Wszystko oczywiście wymaga na dzień dzisiejszy, zgodnie z przyjętymi ustaleniami i regułami postępowania, decyzji i zgody wojewody, na co bardzo liczymy, dlatego że uważam, że im szybciej podejmiemy tutaj działania, tym szybciej będziemy w stanie zapewnić bezpieczeństwo wszystkim mieszkańcom naszego regionu.
Jak pan ocenia rozwiązanie, które wprowadziły Czechy, że każdy obywatel dostanie za darmo od rządu maskę ochronną?
To wynika z obserwacji wielu już i także badań naukowych pokazujących, że stosowanie maseczek jest istotne, aczkolwiek na samym początku różne były opinie. Natomiast dzisiaj można powiedzieć, że nawet maseczki chirurgiczne mają takie zwykłe, bardzo proste maseczki, mają swoje uzasadnienie w postępowaniu. Doświadczenia, ale naukowe, które udowadniają, że stosowanie maseczek jest ważne i potrzebne, opiera się na takich badaniach w krajach, w którym ludzie szczepili się przeciwko konkretnym wirusom, wirusie grypy sezonowej w proporcjach mniej więcej 70-80%. Tego w naszym kraju nigdy nie było i te badania oparte są o takie doświadczenia. Także bez wątpienia pójście w kierunku ograniczenia transmisji wirusa poprzez zastosowanie masek może mieć znaczenie i pewnie w drodze kolejnych doświadczeń będziemy także o tym mówić. Czesi pod wieloma względami są pragmatyczni, bardzo mądre decyzje podejmują, w związku z tym liczę, że w naszym kraju również o tym możemy myśleć, bo w sytuacji, gdy mówimy o rozszerzaniu się całej tej pandemii na wielu ludzi, no okazać się może, że wiele osób będzie przebywało w takim nadzorze epidemiologicznym domowym, nie tylko kwarantannie, ale będzie musiało się izolować od pozostałych domowników. W związku z tym tutaj zastosowanie masek na poziomie własnych domostw, mieszkań jest czymś oczywistym. Musimy o to zabiegać, dbać i myślę, że każdy z nas jest świadomy tego, że dbając o bezpieczeństwo zdrowotne naszych najbliższych, będziemy musieli przestrzegać tych zasad, Pamiętając ciągle o tym, co jest najistotniejsze i ważne w transmisji wirusa, izolacja plus higiena rąk, zdecydowanie bardzo, bardzo ważne. Oczywiście izolowanie dróg oddechowych u osób kaszlących, u osób, z którymi się kontaktujemy, szczególnie tych z najbliższego naszego otoczenia, jest niezmiernie ważne. I koniecznie pamiętajmy o tym, aby ograniczać możliwość kontaktowania się z większą ilością osób. To jest bardzo ważne ogniwo przerywające transmisję tej choroby.
Tutaj pan marszałek wspomniał o osobach bliskich. Zdaję sobie sprawę, że jest bardzo wiele osób, które opiekują się osobami starszymi, schorowanymi, chorymi, z powołania jako swojego zawodu, ale również jako rodziny. Co te osoby, bo one alarmują o tym, że mówimy o szpitalach, mówimy o profesjonalnej, ale w sensie lekarzy i służbie zdrowia szpitalnej, ale te osoby też potrzebują tej ochrony, tych maseczek.
Z punktu widzenia zabezpieczenia i wsparcia dla osób, które docierają i pomagają osobom samotnie przebywającym, wspomniałem o rodzinach i tym zaangażowaniu. Myślę, że tutaj świadomość jest już dzisiaj duża i będzie z czasem jeszcze większa. Natomiast my także z perspektywy tutaj samorządu województwa pamiętamy, że w realizowanych projektach takich społecznych już będziemy starali się powiększyć możliwości realizacji tych projektów o wsparcie także dla osób, które kontaktują się z tymi ludźmi czasami samotnie mieszkającymi, kwestia wsparcia w wyposażeniu w żywność, w artykuły codziennego użycia, ale także i kontakty osób, pracowników socjalnych, pracowników medycznych, którzy docierają na te poziomy do domów, gdzie dla zwiększenia bezpieczeństwa tych osób te środki ochrony indywidualnej, jak również środki dezynfekcyjne należy stosować. Takie pakiety również bierzemy pod uwagę we wsparciu ze środków europejskich w realizowanych już dzisiaj projektach, które beneficjenci, czyli ci, którzy dostarczają tych dobrych i potrzebnych usług z zakresu usług społecznych, będą dalej realizowali i będą pomagali nam w tych trudnych chwilach, które mogą nas czekać. Ale żeby te trudne chwile były jak najmniejsze, jak najsłabiej zaakcentowane, to pamiętajmy o tych zasadach jednak izolacji, higieny. Z uporem maniaka zawsze wszędzie będę podkreślał, że jest to niesłychanie ważne dla naszej przyszłości.
Panie marszałku, pan cały czas jest w kontakcie z wojewodą opolskim, panem Adrianem Czubakiem. Co z tych rozmów wynika?
No, pan wojewoda jest osobą bardzo zaangażowaną w to wszystko, co się dzieje. Liczę bardzo, że to, o czym dzisiaj także rozmawialiśmy, pod kątem przeznaczenia tych środków finansowych w naszym regionalnym programie operacyjnym na zwiększenie wydatków właśnie w obszarze wsparcia tutaj dla szpitali, w te środki ochrony indywidualnej, w te inwestycje niezbędne w szpitalach, jak również w te infrastrukturalne wydatki, które w szpitalach powinniśmy ponieść, Przypomnę, wydyskutowane i uzgodnione z dyrektorami tych szpitali, że pan wojewoda również zaakceptuje te proponowane zmiany, dlatego że po to, abyśmy sprawnie mogli te środki wykorzystywać i sprawnie pomagać naszym opolskim szpitalom, a tym samym nam samym w przyszłości, no, wymagane jest szybkie tempo działania, dlatego że no, musielibyśmy najpóźniej w poniedziałek do Ministerstwa Funduszy wystosować prośbę o zgodę na taką proponowaną przez nas alokację przeznaczanych pieniędzy.
W poniedziałek o tych szczegółach będziemy rozmawiać, a moim rozmówcą był Roman Kolek, wicemarszałek województwa opolskiego. Bardzo panu dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.